Witam Was, kochani. W dzisiejszym nagraniu opowiem troszeczkę na temat zastosowania płytki Gua sha, ale przede wszystkim na temat wyboru, czyli jaką płytkę najlepiej wybrać w sensie kształtu oraz z jakiego minerału. Tak ogólnie przypomnę, że masaż Gua sha wywodzi się z dalekowschodniej praktyki liczącej sobie już ponad 3000 lat. Pierwotnie była to praktyka wykorzystywana do leczenia ciała, a w naszych czasach bardzo mocno zyskała sobie popularność właśnie w takich tematach urodowych, ponieważ za pomocą płytki Gua sha możemy cudownie wymasować sobie twarz, szyję oraz dekolt. W takim bardzo ogólnym skrócie, bo ja już na ten temat mówiłam i też tutaj na kanale znajdziecie nagrania na ten temat. Przede wszystkim, jeśli używamy płytki Gua sha, to musimy pamiętać o kilku zasadach. Zasada numer 1. Musimy mieć poślizg, czyli coś, co pozwoli nam gładko przesuwać płytkę. Najlepszy będzie tutaj odpowiedni olej, olej dobrany do danego typu cery, do jej potrzeb, czyli to może być na przykład olej migdałowy do cer suchych, olej jojoba do cer tak naprawdę wszystkich, bardzo uniwersalny, ale też świetnie sprawdza się do cer mieszanych i olej chociażby z neem, który będzie sprawdzał się do cer tłustych, problematycznych. Druga opcja to jest woda, ale jeśli woda, to musimy bardzo często zraszać skórę i gua sha, czyli może być to na przykład jakaś miseczka postawiona blisko, może być ona nawet z kostkami lodu i wtedy często zamaczamy gua sha i wykonujemy odpowiednio masaż, bądź też spryskujemy bardzo często na przykład wodą w sprayu czy jakimś hydrolatem. No i trzecie rozwiązanie to może być nawet żel do USG albo bogatszy żel w swoim składzie, czyli żel aloesowy. Wszystko to już jest kwestia indywidualna, na czym nam zależy i z czym nam będzie wygodniej. Druga sprawa, tutaj bardzo istotna, to taka, że masaż gua sha możemy robić codziennie, ale pod warunkiem, że on będzie krótki, czyli taki dosłownie kilkuminutowy, no załóżmy 5-minutowy. Natomiast taki głębszy, intensywny, maksymalnie 2 razy w tygodniu i tutaj mówię o takim masażu 15-20-minutowym. Dlaczego nie robimy codziennie mocnych masaży gua sha? Dlatego, że gua sha robi nam bardzo głęboki, intensywny masaż i to może doprowadzić do zbytniego wyszczuplenia twarzy, dlatego że nadmiernie odprowadzimy limfę z tkanek i ona nie zdąży napłynąć i wtedy mamy taki efekt takiej wychudzonej twarzy w bardzo krótkim czasie i to nie jest dobre. Z tego względu właśnie nie robimy masażu takiego głębokiego, intensywnego, długiego codziennie. No i trzecia zasada, to będzie tutaj też taka, <laughs> bym powiedziała, może drobna wskazówka, że Musimy pamiętać o odpowiedniej technice, czyli pamiętamy, żeby gua sha nie kłaść w taki sposób, jaki nam popadnie, tylko pod takim kątem 45 stopni. To jest taki trochę ruch, jakby się zmiotką chciało zmieść i to jest prawidłowe użycie gua shy. No i potem mamy już odpowiednie ruchy w zależności od tego, czy to ma być masaż liftingujący, czy ma być masaż właśnie taki odprowadzający limfę i na ten temat znajdziecie już osobne nagrania. A teraz przejdę do wyboru gua shy. Czyli mamy takie trzy podstawowe gua sha, które znajdziecie w sklepie jogapiękna.com. To są takie dosyć popularne kształty. Jak widzicie, one się już na pierwszy rzut oka czymś tam różnią. Przede wszystkim taka najbardziej popularna gua sha to jest taka gua sha przypominająca troszeczkę takie krzywe serce. To jest najbardziej popularny kształt. Jest ona dosyć mała i to jest gua sha bardzo uniwersalna, ja bym powiedziała taka podstawowa, jeżeli ktoś chce się zająć masażem gua sha, to powinien taką gua sha, przynajmniej jedną, posiadać właśnie w tym podstawowym kształcie. Za pomocą tych powierzchni możemy opracować doskonale całą twarz i to, co ją wyróżnia, to właśnie takie charakterystyczne wcięcie tutaj na górze. Ono się super będzie sprawdzać do linii żuchwy i do górnej powieki, czyli tutaj możemy dobrze sobie rozmasować okolice właśnie brwi i górnej powieki. Inna gua sha, troszeczkę większa, i tutaj już pokażę różnicę, to będzie w zasadzie bardzo podobny kształt, ale jak widzicie, po pierwsze ona jest większa, po drugie ma inną krawędź tutaj. I plusem tej gua shy jest to, że właśnie z racji tego, że ona jest większa, ma większe te powierzchnie masujące, możemy szybciej wymasować większe obszary, czyli ona tutaj super na przykład będzie się sprawdzała do policzków, do szyi, także do dekoltu. A to wycięcie znowu idealnie się wpasowuje w takie krawędzie jak górna część twarzy, czyli okolica kości jarzmowych. O, tutaj jak widzicie bardzo dobrze ten kształt, można powiedzieć, z twarzą, jak to się mówi, koresponduje. I świetnie się sprawdza przy tendencji do obrzęków pod oczami, ponieważ właśnie przy odpowiednim poślizgu tutaj możemy ładnie sobie nad tymi obrzękami popracować. Też do górnej powieki jak najbardziej, już tutaj troszeczkę ten kształt inaczej będzie pracować. Również linia żuchwy będzie ok, natomiast nie wejdziemy tak głęboko, jak tutaj możemy sobie wejść pod już samą żuchwę i głębiej po prostu ten masaż wykonać, więc te gua sha się świetnie uzupełniają. Oczywiście można mieć jedną, wtedy troszeczkę musimy więcej pracy włożyć, żeby wszystkie powierzchnie wymasować. I jeszcze trzeci rodzaj kształtu, który też jest u mnie w sklepie, który bardzo lubię, to jest taki kształt, który przypomina skrzydło motyla.
Podobne krawędzie jakby przy tej klasycznej guaszy mamy tutaj na górze, ale bardzo charakterystyczna krawędź, której nie ma przy tamtych guaszach, to jest właśnie ta część karbowana. I co ona robi? Ona bardzo intensywnie nam rozmasowuje napięcia mięśniowe. Czyli w momencie, kiedy na przykład towarzyszą nam często bóle głowy takie napięciowe, to tą guaszą możemy cudownie sobie wymasować mięsień skroniowy i właśnie takie ruchy zygzakowate wówczas robimy. Podobnie na przykład napięcia mięśnia, który tutaj jest takim ogromnym, dużym mięśniem żwaczem, też możemy sobie odpowiednio w ten sposób rozmasować. Podobnie też kark, czy też dekolt. Także tutaj znowu jest, bym powiedziała, dodatkowa funkcja i też taką guaszę warto posiadać. Ale jeżeli byśmy się w ogóle chcieli zastanowić, to ta pierwsza, taka najbardziej klasyczna będzie taką, bym powiedziała tutaj must have, a te dwie pozostałe super, ponieważ jak widzicie, one mają dodatkowe powierzchnie warte wykorzystania. No i trzecia rzecz, czy kolejna rzecz, o której chciałabym wspomnieć, to rodzaj minerału. To jest takie pytanie, które trafia do mnie naprawdę wszędzie, bardzo często ono się powtarza. Z jakiego minerału wybrać guaszę? Więc przede wszystkim chciałabym podkreślić, że najważniejsza jest sama gua sha i w ogóle masaż, nieważne z czego ta gua sha będzie, to jest w ogóle absolutna podstawa. Natomiast to, z czego ona będzie wykonana, czyli z jakiego rodzaju minerału, to już będzie tutaj działanie dodatkowe, ponieważ minerały wpływają na nasze pole energetyczne i odpowiednio dobrany minerał będzie nam też dodatkowo służył. W jaki sposób wybieramy? Ja bym powiedziała, pierwsza rzecz to intuicyjnie, czyli coś, co z nami tak na początku zaczyna współgrać, jak to się mówi, coś tam do nas mówi, to to jest być może taki przekaz bardzo ważny intuicyjny, że z jakiegoś względu nam ten minerał jest potrzebny, więc czasami tej intuicji warto jest posłuchać. Ale jeżeli chcemy się zagłębić w teorię, to szybciutko Wam przeczytam, bo tutaj sobie taką ściągę przygotowałam, żeby niczego nie pominąć i przeczytam Wam działania podstawowych minerałów, które znajdują się również u mnie w sklepie jogapiękna.com. Czyli pierwszy to będzie ametyst, to jest taki minerał o ładnym fioletowym zabarwieniu. On jest nazywany kamieniem harmonii i relaksu. Przywraca równowagę osobom podatnym na stres, przynosi spokój i uwolnienie umysłu od negatywnych myśli. Pomaga radzić sobie z emocjami, dodaje cierpliwości, uwalnia od codziennego zmęczenia i problemów. Czyli jeżeli czujesz, że to jest to i to są Twoje jakby takie codzienne gdzieś tam problemy, no to taki ametyst powinien dla Ciebie być pomocny. Kolejny kamień, kamień górski, przepiękny, taki przeźroczysty, biało-mleczny można powiedzieć, inaczej biały kwarc, jest naturalnym minerałem o przeźroczystym, mlecznym, białym zabarwieniu. Wspomaga usuwanie blokad energetycznych na wszystkich poziomach czakr, podnosi witalność organizmu, pochłania niekorzystne wibracje i chroni przed złą energią.
Następny obsydian, przepiękny, czarny, taki głęboki kolor. Jest on także oczywiście naturalnym minerałem o właściwościach obronnych przed złą energią. Chroni osoby delikatne i wrażliwe. Dodaje odwagi i wiary w siebie. Wspomaga w usuwaniu złych emocji. Następny to będzie kwarc różowy, taki najczęściej wybierany. Jakoś tak myślę, że kobiety do tego różu to coś tak mają, że rzeczywiście ten kwarc różowy najczęściej jest kamieniem wybieranym i prawdopodobnie nie jest to przypadek, ponieważ jest to kamień związany mocno tutaj z czakrą serca. Można powiedzieć, że to jest kamień miłości. Łagodzi on dolegliwości związane ze schorzeniami układu krążenia i właśnie serca, wpływa na poprawę pamięci, dodaje energii. Pomaga w leczeniu migren i innych bólów głowy. Posiada leczniczy wpływ na stan psychofizyczny, łagodzi niepokój, napięcie wewnętrzne, nerwowość oraz zmniejsza stres. No i ostatni fluoryt, który ma różne zabarwienie od takiego jasno-fioletowego po zielony, czasami przychodzi on tak tęczowo, to wszystko zależy jakby z jakiego kawałka został on wycięty. To jest właśnie przykład, tutaj pięknie taki tęczowy, ale nie każdy będzie identycznie wyglądał, niektóre są takie całkowicie zielone, niektóre są takie właśnie bardziej fioletowe. Także fluoryt może mieć różne, bym powiedziała, zabarwienia. I ma on działanie dobroczynne na szereg dolegliwości, pomaga przy wzmacnianiu kości, zębów, jest także pomocny przy chorobach nowotworowych płuc i wątroby. Posiada także właściwości łagodzące stres, wpływa na wyciszenie gniewu oraz złości, czyli dla nerwusów jak najbardziej fluoryt będzie tutaj wskazany. Także to tak pokrótce. Mam nadzieję, że to wideo pomoże Ci w wyborze i rozwiewa po prostu wątpliwości, która gua sha będzie dobra dla Ciebie. Dziękuję, pozdrawiam serdecznie. Do zobaczenia następnym razem.